Dzień dobry, nazywam się Wojciech Ziemian i chciałbym zaprosić Państwa na serię krótkich filmów instruktażowych marki Avilo. Pokażę Państwu, jak w prosty i szybki sposób można rozłożyć i złożyć nasze systemy. To naprawdę proste. Zobaczcie Państwo sami. Witam. Dzisiaj pokażę Państwu, jak w prosty i szybki sposób rozłożyć najsprytniejszą na świecie trybunkę konferencyjną. Nazywam ją tak dlatego, że z tych dwóch blatów i płyty z tworzywa komorowego można w kilkadziesiąt sekund rozłożyć stabilną i solidną konstrukcję. Zobaczcie Państwo sami. W ofercie mamy dwa typy trybunek konferencyjnych. Trybunkę standardową oraz okrągłą, mniejszą. Sposób montażu jest analogiczny, więc pokażę to na przykładzie trybunki standardowej. Zestaw składa się z dwóch blatów. Górnego, estetycznie wykonanego stanowiącego blat właściwy oraz dolnego, wyposażonego w cztery gumowe nóżki stanowiącego podstawę trybunki. Elementem łączącym blaty jest płyta z tworzywa komorowego, czyli tak zwany front trybunki. Podczas prezentacji Państwa trybunka będzie oczywiście oklejona grafiką. Opcjonalnie, w zależności od wersji, trybunka może być wyposażona w dodatkową półeczkę wewnętrzną. Do jej zamocowania w komplecie znajdą Państwo krótkie metalowe pręciki. Całość mieści się w dwóch poręcznych torbach transportowych. Grafikę do trybunki wykonuje się w standardowy sposób. Wydruk na folii zlecamy dowolnej drukarni wielkoformatowej, podając konkretny rozmiar grafiki. Jeżeli chcemy, aby trybunka służyła nam dłużej, warto jest ją dodatkowo zalaminować, czyli pokryć dodatkową folią ochronną. No to składamy. Wyciągamy poszczególne elementy zestawu z toreb transportowych. Kładziemy na podłożu dolny blat, ten z nóżkami, i mocujemy do dolnego blatu dolną część frontu trybunki.
Front do blatu mocujemy za pomocą specjalnych rzepów na całej długości. Jest to bardzo proste i skuteczne rozwiązanie. W ten sam sposób mocujemy górny blat. Jeżeli wybrali Państwo wersję z półeczką wewnętrzną, to półeczkę położymy za chwilę na specjalnej konstrukcji z cienkich, ale wytrzymałych pręcików. Cztery pręciki wkładamy kolejno w specjalne otworki w płycie od strony wewnętrznej. A kolejnymi dwoma ustanawiamy podstawę konstrukcyjną dla naszej półeczki. Jest to sprawdzona i wystarczająco solidna konstrukcja, wytrzymująca spokojnie nacisk kilku kilogramów. Na koniec zakładamy blat górny w sposób analogiczny do dolnego, czyli na rzep. Jak Państwo widzą, w niecałe trzy minuty rozłożyliśmy całą trybunkę i jesteśmy gotowi do prezentacji. Jest to mocna i stabilna konstrukcja. Można na niej położyć laptop na przykład z prezentacją lub foldery na ulotki. Wewnątrz zaś mamy miejsce do schowania rzeczy niedostępnych dla oka odwiedzających nas gości. I jak? Proste? Pewnie, że proste. Prostota i łatwość montażu, a przy tym wysoka estetyka to to, co wyróżnia nasze produkty. Teraz pokażę Państwu, czym różni się trybunka konferencyjna od stoiska promocyjnego, bo często pytają o to nasi klienci. Stoisko degustacyjne to nic innego jak trybunka konferencyjna wyposażona dodatkowo w toper, czyli tę górną część, która na przykład podczas degustacji w hipermarkecie pozwala nas wyróżnić i sprawia, że jesteśmy widoczni z dużo większej odległości. W celu zamocowania topera składamy aluminiowe rurki, wkładając je jedna w drugą i wkładamy je od góry w specjalnie przygotowane otwory w blacie oraz w półeczce. Na dole, w podstawie, wkładamy je precyzyjnie w gniazda.
Samą górę, czyli top, mocujemy wieszając go na specjalnych uchwytach, wsuwając w nie szczyty tyczek pionowych. Gotowe. Zobacz też, jak może wyglądać Twoja trybunka już z grafiką. Wybraliśmy kilka przykładowych realizacji wykonanych na bazie naszych konstrukcji. Tak więc trybunka konferencyjna i stoisko promocyjne nie mają przed Państwem już żadnych tajemnic. Jeżeli tylko Państwo potrzebują podobnego rozwiązania, wybierzcie właśnie to. Będziecie Państwo zadowoleni. Bądź na bieżąco i śledź nasz facebookowy profil. Traktujemy tę przestrzeń jako możliwość szybkiej i elastycznej wymiany informacji. Znajdziesz tam zawsze najświeższe wiadomości dotyczące naszej firmy, a także sprawdzisz nowości i aktualne promocje. Zapraszamy. Na koniec tradycyjnie zapraszam do obejrzenia innych naszych filmów instruktażowych dotyczących pozostałych naszych produktów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.